Vlogmas dzień dwudziesty trzeci.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Hejka, hejka moi drodzy, ja jestem Mary i mamy przedostatni vlogmas. Czajcie? Przedostatni, znaczy przedostatni. Przedostatni dzień przed świętami, ale u mnie będą vlogmasy do trzydziestego pierwszego grudnia. Mam nadzieję, że się to uda. Pomysły są, tylko pytanie jak czasowo, ale założenie jest takie, że do trzydziestego pierwszego grudnia mamy codziennie filmy, a potem trzy razy w tygodniu, wtorek, czwartek i sobota. Najpierw otworzymy sobie kalendarze i stwierdziłam, bo dziś powinniśmy otworzyć też kalendarze dwunastodniowe, ale stwierdziłam, że te ostatnie okienka dwunaste otworzymy sobie normalnie jutro, żeby po prostu mieć całe spektrum prezentów jednego dnia. No i co, dajcie mi znać, czy chcecie podsumowanie kalendarzy w którymś odcinku teraz Vlogmasa. Takie podsumowanie, co było w każdym, czy było warto, warto żeby zobaczyć, też może bym podliczyła to wszystko, jak to wyszło cenowo, także dajcie znać, czy chcecie taki odcinek i moglibyśmy też zrobić makijaże właśnie tym, co się znajdowało w kalendarzach Makeup Revolution czy Bell. Oczywiście użyję wtedy to, co wiem, że sobie zostawiam, bo też chcę Wam troszeczkę oddać rzeczy do rozdań. I jeszcze Wam od razu powiem, że jeżeli chodzi o te ostatnie rozdania, to to jedno jeszcze chyba trwa, a to przedostatnie się skończyło i powinnam do wczoraj podać wyniki, ale zrobię już to na spokojnie razem z tym najnowszym rozdaniem z dwudziestego albo dwudziestego pierwszego grudnia. Zrobię to na spokojnie, pierwszego albo drugiego dnia świąt to się pojawi w przypiętym komentarzu, więc na spokojnie będziecie mogli to sprawdzić również po świętach. I też będzie na Instastory, więc to też będzie wtedy dostępne dwadzieścia cztery godziny, więc też będziecie mogli to zobaczyć. Też postaram się zapisać w relacjach wyróżnionych, ale tak jak mówię, będzie przypięty komentarz i na spokojnie wybiorę sobie wtedy komentarze, wybiorę to, kto miał wygrać, kto, kto ma wygrać, <laughs> kto wygrywa, wybiorę i wtedy się do Was odezwę i też od razu po świętach wyślę te wszystkie paczki, żeby one też gdzieś tam nie leżały w tym paczkomacie przez święta, bo wiecie, to jednak zimno i no po prostu kosmetyki mogą się popsuć, ja bym nie ryzykowała. No, otwórzmy przedostatni dzień, jakoś tak przykro, ale to nic, za rok kolejny vlogmas. Zobaczmy, co jest w dwudziestce trójce, której nie widzę. Tu jest dwadzieścia cztery. Hmm, gdzie jest dwadzieścia trzy?
Tutaj już wszystko wyciągnęliśmy. O, jest tutaj! Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mm, dosyć takie cienkie. O, znowu Chocobons. Także spoko. Fajnie. Szkoda, że tego tak nie przemieszali bardziej, bo tak na początku mieliśmy w sumie tylko te kindery, kindery i tak wiecie. Trochę słabo, a te Chocobonsy fajne. No to tak jeszcze dzisiaj nie jadłam nic na słodko, więc y, będzie fajnie. Kawę wypiłam, nic do tego słodkiego nie było, bo też nie słodzę, więc Chocobonsik wlatuje. Duży kalendarz. I nie żałuję, że go kupiłam. Jeszcze jem Chocobonsa, ale wybaczcie. Mm, duże opakowanie. Nie żałuję, że go kupiłam. Kupiłam go jeszcze w promocji. Mm, jeszcze był jakiś taki kod rabatowy, więc bardzo fajnie. I zastanawiam się, czy za rok go też nie kupić. Zobaczymy, jak będzie mi szło tutaj wykorzystywanie tych wszystkich produktów. Mm, ale pod względem tego, że tutaj jest dużo fajnych balsamów, to dla mnie ekstra. I tutaj mamy... Mm, o! To jest nawilżający balsam do ciała. I to jest zapach ten Sea Passion. I fajnie, bo jak jeszcze nie widzieliście, to wam powiem i was zaproszę do poprzednich vlogmasów. Mm, otwierałam Sephora boxy, które były dodatkiem do zamówień i właśnie w tym jednym boksie były perfumy. Właśnie w, o tym zapachu piętnaście mililitrów, więc będę miała znowu mm, taki, taki zestaw, więc ekstra. Zobaczmy, co dzisiaj mamy w Makeup Revolution. I ogólnie polecam ten kalendarz, tylko polecam bardziej kupować online, bo w Rossmannie jednak dosyć drogo on wychodził, jak potem patrzyłam na te ceny. Ja mam go z Cocolity, tu mamy dwadzieścia trzy, dostałam właśnie od nich. I tam był chyba najtaniej, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, coś takiego, a w Rossmannie chyba tam dwieście, więc była dosyć spora różnica. Uuu, super, mamy tutaj peeling do ust. W takim ładnym opakowaniu, takim, takim, takim ładnym, no takim prostym, ale ładnym, bardzo fajnie, super. I Sephora, zobaczmy, dwadzieścia trzy, wow, serio, to już tak szybko minęło, proszę bardzo, nie jakaś duża ta szkatułka, to pudełeczko, ale to nic. O, ale wypełniona, <laughs> zobaczcie, wypełniona po brzegi. I co to jest? O kurcze, patrzcie, Fame, Paco Rabanne. To jest ten jeden z najnowszych zapachów z tego co kojarzę. I mam tutaj gdzieś próbkę, dostałam do zamówień. Ale ładne, patrzcie. Eee, ale słodziak. To w ogóle ma takie jakby ręce, coś takiego, zobaczcie. Tutaj ma takie jakby łapki. To jakby twarz jest. Ile tutaj tego jest? E, nie mam pojęcia. Mm, kurczę, nie wiem, ile tutaj jest mililitrów. Tu może jest napisane? E, cztery. Czyli taka miniaturka po prostu, ale bardzo fajnie. Muszę sobie zobaczyć, jak pachnie ta próbka i zobaczę, czy go, czy go otworzę. Ale ekstra, super. Tak wygląda dzisiejsza zawartość i szczerze, ekstra. Jestem mega zadowolona, daję dziesięć na dziesięć. To są super rzeczy. No Chocobons już zjedzony, ale tu super się złożyło. Po pierwsze, ja używam balsamy, a po drugie, no to będę miała super zestaw razem z tymi perfumami z boksa, więc sztos. Tutaj mamy peeling.
A ja peelingi używam na bieżąco do ust, więc ekstra. No i tutaj mamy znowu te perfumy, więc y, fajnie. No niby miniaturka, ale też to nie jest taka próbka mililitr, tylko jednak cztery, więc już więcej. Jest przesłodka, przeładna. No i też coś takiego jest fajne, dlatego że nie jest to stary zapach, tylko dosyć nowy, więc można sobie fajnie przetestować. dziesięć na dziesięć oceniam. Oczywiście piszcie w komentarzach, czekam na Wasze opinie. Może coś znacie z tych zapachów, także piszcie, czekam na Was w komentarzach, oceniajcie też od zera do dziesięciu. Ja daję dziesięć. Jest super. Jest czternasta, a już się robi ciemno i wiecie co? Chyba serio byłam w tym roku grzeczna. Przyszła do mnie paczka, której się totalnie nie spodziewałam. Mówię, patrzę, co to jest jeszcze taka duża. I zobaczcie, to jest taki kufer. Czajcie? Mówię, wow. Widziałam, z jakiej agencji to przyszło, ja, ja znam tą agencję, ale też do mnie nie pisali, że, że coś wyślą, więc mówię, wow, super prezent, już Wam pokazuję, co tam jest. A jest coś ekstra. Ale zanim, bo w ogóle czekałam na kuriera D P D, bo zamówiłam sobie z Kontigo, yy, dawałam Wam znać na Instastory, że była promocja jednego dnia minus pięćdziesiąt procent na miyo markę, na markę miyo, e, a ja chcę zrobić wielki test marki, więc kupiłam wszystko minus pięćdziesiąt procent. Serio się bardzo opłacało, no takich, takich, mm, takich promocji na miyo to nigdy nie ma, więc mówię, dobra, będzie super, będzie prawdopodobnie ten test w styczniu albo w lutym, więc mówię, super. I wiecie co, jeszcze właśnie wzięłam, zamówiłam. I tata wyszedł po te paczki i tata mówi, że dwie przyszły. Mówię, jak dwie? Ja patrzę, ta jedna mała, no to dobra, Kontigo, no nie? A tutaj druga taka wielka, mówię, co to jest? A to super coś, zobaczcie. Jeżeli tak patrzę Miss Sporty, ja nigdy nie miałam żadnej współpracy, ani nie jestem na liście P R Miss Sporty, ale ewidentnie tutaj agencja doceniła to, co robię i właśnie wysłała mi. I zobaczcie, tu się normalnie tak otwiera, jak prawdziwą taką, taką walizkę, taką a la safe normalnie, więc wszystko jest tak jak trzeba. I patrzcie, otwieramy i tada! No niesamowite, bo jest tutaj moje odkrycie tego roku, Camouflage Perfect to Last. Super, bo mi się akurat zaczyna kończyć, więc jest odcień, nawet wszystkie odcienie, więc pewnie się z Wami nim podzielę. Jest też podkład i chciałam właśnie przetestować. Ja raczej wezmę sobie tą dwójkę, bo tutaj ten odcień jest bardziej różowy. To jest Ivory, a to jest Rose Ivory, więc nawet tutaj jak patrzę, to dosyć różowo wygląda. Także też wszystkie odcienie są. Są też pomadki, podobno mają być bardzo takie trwałe, więc na pewno przetestujemy. Są też pudry i ten puder najjaśniejszy na pewno użyję. Ten dosyć też nie jest aż tak jeszcze ciemny, a te już są dosyć mocno ciemne, więc na ciemne karnacje, ale myślę, że one mają potencjał na to, żeby być bronzerem, bo mm, tutaj troszeczkę ciepło wyglądają, ale jak otworzyłam, to naprawdę bardzo ładnie wyglądają, więc mają potencjał na to, żeby być bronzerem. Mamy tutaj też lakiery. Ten przykuł moją uwagę, jest bardzo ciekawy i ten różowy też bardzo ładny. Także dostałam, <laughs> mega się cieszę, totalnie nie wiedziałam, że cokolwiek takiego dostanę, a tym bardziej, że chciałam przetestować właśnie ten podkład, zresztą wiecie, bo mówię o nim już od pewnego czasu, jak robię przegląd Rossmanna, e, także na pewno będziemy testować. Tak sobie pomyślałam, że dokupię jeszcze tusz do rzęs, jakąś paletkę cieni, e, dokupię liner i czego nam jeszcze będzie brakowało? Czegoś, czegoś do brwi. I zrobimy e, też wielki test marki Miss Sporty skoro tutaj właśnie przyszły te kosmetyki, to myślę, że może w marcu, mm, bo w tym miesiącu zrobimy Lamel. W styczniu miyo, W lutym może byśmy zrobili Miss Sporty. Co wy na to? Czy może szybciej? Może miyo w lutym, a w styczniu Miss Sporty? Dajcie znać koniecznie. Dodam to, co sobie będziecie życzyć oczywiście. Ale dobra, powiedzcie, że ta walizka nie jest fajna. No to jest moim zdaniem po prostu ekstra i to jest właśnie super w byciu takim <laughs> influencerem, powiedzmy, że można sobie dostawać właśnie takie różne e, ciekawe rzeczy. Oczywiście trzeba, wiecie, nagrać i tak dalej i to tak no, najmniej czasu nie zajmuje, ale no kurde, nie ma co narzekać. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona, bardzo wdzięczna i dziękuję Miss Sporty i Wally Agencji, bo no tak jak mówię, nie spodziewałam się w ogóle. Totalnie niespodziewana paczka. A jeszcze, żeby za dużo Wam nie zdradzać, co jest w tym miyo, co zamówiłam do testów, to zamówiłam też między innymi ten pojedynczy cień i wyglądał bardzo ładnie na stronie i nie jestem zawiedziona, że go kupiłam. No przepięknie, przepięknie wygląda, to jest taki brokat, no wow. Jestem już ciekawa, jak będzie wyglądał na twarzy, także kilka rzeczy kupiłam, żeby każdy krok w makijażu był, także będziemy testować, tylko właśnie dajcie znać, czy w styczniu robimy miyo, a w lutym robimy Miss Sporty, czy na odwrót. Powiązałam cukierki, więc czas je powiesić. Mamy tutaj takie cukierki grześki, bardzo dobre, spróbowałam. Mamy tutaj y, też takie Milka Oreo. Mamy też y, taką Milkę gorzką. Mamy też coś od Mieszko. Y, I tutaj są takie, on, u mnie one są co roku, jest to wiśniowy z adwokatem i pistacja. Y, I gdzieś jeszcze był rumowy, także to wieszam. Nie wiem, czy też tak robiliście, ale ja jako dzieciak to zawsze... Oj, <laughs> upadł mi jeden cukierek, zaraz podniosę. Ale ja zawsze jako dzieciak, no to gdzieś tam chowałam te najlepsze cukierki gdzieś tutaj w środku choinki albo gdzieś z tyłu, tak żeby mi nikt nie znalazł i moich ulubionych nie zjadł. Dajcie znać, czy też tak robiliście. No teraz już nie jem tyle słodyczy, więc tych cukierków wcale nie kupuję dużo jakoś. Chyba niecały kilogram w tym roku kupiłam na wszystkie w sumie choinki, więc tak bardziej powiedzmy symbolicznie, bo też w tamtym roku troszeczkę się jej zmarnowało niejako, bo no tak jak mówię, za dużo tych słodyczy już u mnie się jakoś tak nie je. Też odkąd przestałam słodzić, to już dwa lata, to też bardzo mało tego słodkiego jem. Także dajcie znać, czy w ogóle u Was są y, te cukierki na choince, bo wiem, że u dużej ilości y, osób tych cukierków w ogóle nie ma, także dajcie znać. Ja zawsze te parę cukierków muszę przynajmniej powiesić. No, także wieszam. I jeszcze zapomniałam, są jeszcze cukierki Mieszko. I czas na dołożenie łańcucha. To ten łańcuch, co kupiłam w Rossmannie, teraz promocja minus trzydzieści procent jest. E, I w sumie stwierdziłam, że już nie dokładam tych srebrnych bombek. Mam nadzieję, że to dobra decyzja. Myślę, że wtedy już było totalnie za dużo. I teraz najważniejszy punkt programu, czyli przepięknie iskrząca się i mieniąca gwiazda na samą górę. Tadam! No, teraz choinka jest gotowa.
Last year I thought about how things can come around just like If everyone is here to celebrate one day, we have our ups and downs.
Jedziemy jeszcze na paznokcie, także sweterek zostaje. Dołożyłam zamiast dresów jeszcze tylko mom jeansy z Zary. Tu są jeszcze ozdoby, jeszcze to musimy dorobić. Myślę, że zrobimy to po prostu w Wigilię, czyli jutro rano. A paznokcie wyglądają tak w tym momencie przed. <laughs> Były świąteczne, robione jakoś trzydziestego listopada, coś takiego. Końcem listopada w każdym razie. Więc tak wyglądają, także trzy, trzy i pół tygodnia, coś takiego. Przepiękne były. No cóż mam powiedzieć, ale już jest odrost, także trzeba zmienić. Myślę, że też coś zrobimy czerwonego, tylko, tylko bardziej błyszczącego. Coś takiego zobaczymy. Także tak wyglądają przed. Jeszcze ostatnie spojrzenie na moje przepiękne paznokcie, które bardzo mi się podobały. I zaraz będą nowe. I tada, nowe pazurki wyglądają w ten sposób. Świąteczne, ale już troszeczkę mniej czerwieni, tylko tak delikatnie jest śnieżynka i taki troszeczkę sweterek, French i tada, ale zaraz Wam pokażę magię. Jak widzicie, te lakiery przepięknie odbijają światło. W tamtym roku miałam granatowy, czarny, teraz postawiłam na złoty i czerwony i jeszcze podejrzewam, że wykorzystam dwa pozostałe, czyli fiolet i róż. <laughs> Róż jest chyba, fiolet jest nowy w tym roku. Także przepięknie one wyglądają. Zobaczcie, jak przepięknie się mienią. Właśnie jak jeszcze nie widzicie, to nie jest, właśnie jak nie ma ostrości pełnej i odbija światło, to zobaczcie, no przepięknie to wygląda. I jak łapie ostrość, to już ten błysk jest mniejszy, ale nadal przepięknie wygląda i na żywo wygląda tak, jak nie łapał ostrości, to tak to pięknie odbija. Także super, bardzo się cieszę, także zobaczcie. Jeszcze w normalnym świetle, w normalnym świetle też, w normalnym świetle też się bardzo ładnie odbijają. Przepiękne. No, jestem zadowolona, tam gdzie chodzę na pazurki, to jest zawsze super. Ale odebrałam też paczkę i już Wam w ogóle opowiadam historię i co to jest. Już na tle pięknej choinki świecącej się. I jest to, słuchajcie, obiektyw do tego aparatu dodatkowy, który ma mieć, yy, który ma mieć sobie dwa obiektywy, <laughs> powiedzmy. Po prostu mają być dwa obiektywy, dwa obiektywy, tylko że jako jeden zestaw. Jeden ma być makro, czyli pomoże mi robić jeszcze ładniejsze zbliżenia, a ten drugi ma być taki szerszy, czyli poszerzać to, co widzicie. Nie wiem, jak to tak najprościej wytłumaczyć. I zobaczmy, czy jest tak. Proszę bardzo, jest. I w ogóle akcja była taka, że kurczę, tutaj muszę tą folię, poczekajcie, bo szkoda mi paznokci. No dobra, udało się. I jaka była akcja? Zamówiłam ten właśnie obiektyw tydzień temu na Media Expert. I wczoraj się okazało, że jednak nie zrealizują tego zamówienia nagle.
Że nagle nie mają tych obiektywów, to mówię, po co na stronie. I pytają się właśnie, czy mogą zaproponować alternatywny produkt. Ja mówię, dobra, no to alter-, alternatywny ok, tylko jaki? <laughs> I mówią, że nie, jednak nie mamy na stronie. A ja mówię, no macie, podaję im nazwę inną. Ale to nie wiemy, czy przyjdzie. To mówię, to czemu jest na stronie? Także ja mówię, dobra, już nie ma co z wami rozmawiać dłużej i bardzo się na tym zawiodłam i zamówiłam po prostu na Allegro z takiego sklepu fotograficznego. I wczoraj to było i mówię, kurczę, fajnie było, jakby przyszło dzisiaj i ju-, czy jutro, bo bym jeszcze zdążyła przed świętami ponagrywać na zapas sobie rolki ładne. Mm, no i przyszło. Wczoraj zamówione, a dzisiaj już było do odebrania w paczkomacie. Dobra, czyli mamy tutaj taką puszkę. Muszę to zaraz obczaić, jak to się dokładnie bierze i nakłada, także zobaczymy. Po rozkręceniu wygląda na to, że obiektywy są całe, bo to są właśnie dwa obiektywy. Tutaj mamy jeden, jak odkręcimy, to mamy drugi i tutaj się odkręca i tutaj się odkręca jeszcze raz. I wtedy mamy jeden obiektyw i drugi obiektyw. Także super. E, idę zmontować ten film i będę testować, zobaczymy, jak będzie działał.
But when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes.
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. E, jeszcze życzeń Wam nie składam, bo złożę Wam jutro. Jutro też jest film. Oczywiście pamiętajcie o łapeczce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu. Zapraszam na Instagrama i TikToka standardowo, a my widzimy się już jutro, bo jest vlogmas i dodaję codziennie. Pa!
Every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares.